To tragiczny paradoks, że barwna rozmaitość ludów w Cesarstwie Habsburskim, bezpośredni spadek po dynastycznej, ponadnarodowej przeszłości stała się pożywką dla kiełkujących ludobójczych doktryn rasistowskich w nowej epoce nacjonalizmu i zmiany społecznej. Wydarzenia pierwszej połowy dwudziestego wieku, które wieńczy proces zagłady europejskich Żydów, doczekały się już wielu publikacji i wielu prób wyjaśnienia oraz wielu prób pokazania tego zjawiska. Natomiast ostatnia próba zatytułowana Strefa interesów jest godna uwa- uwagi i atencji. Film, który jest brawurową próbą pokazania sposobu istnienia, sposobu funkcjonowania rodziny Rudolfa Hessa, komendanta obozu Auschwitz, która to rodzina żyje w cieniu, odgro- cieniu płotu, który odgrodza ją od, od rzeczywistości obozowej, którą my kojarzymy z upiornym doświadczeniem. Mało tego, rodzina ta żyje dosłownie w cieniu krematorium. Ci ludzie widzą dymiące kominy Auschwitz, a nie wywołuje to u nich jakiejś szczególnej refleksji. Nie wywołuje to u nich szczególnej, szczególnej refleksji. Pani Hess żyje w, u boku męża, zachwala sobie walory Lebensraum, jest szczęśliwą mężatką, spełnioną. Dzieci dorastają, jeżdżą z ojcem po okolicy, pływają z ojcem po rzece w kajaku i tak dalej. Pani Hess jest pochłonięta pielęgnacją ogródka i doglądaniem dzieci oraz wychowaniem i tego, żeby było wszystko czyste. Zaprasza swoją matkę i wszystko wydaje się świetnie. O zagładzie przypominają tylko szczekanie psów, odgłosy ludzi i krzyki dochodzące z tej rzeczywistości, z innego świata. I jest to, jest to, jest to obraz, który no pokazuje właśnie, jest, pokazuje doświadczenie Auschwitz innego, z innego kąta, z innego punktu i pokazuje coś, co można nazwać banalnością zła, której to twórcy do siebie nie dopuszczają w ogóle.
To znaczy tam nie ma w ogóle refleksji żadnej na ten temat, co się dzieje, skąd przychodzą do nas wszystkie dobra, które uzyskujemy, nie wiadomo jak w zasadzie. Na źródła pochodzenia tych dóbr oni są w zasadzie ślepi. I siła tego filmu właśnie na tym polega. Pokazuje, pokazuje zagładę zupełnie z banalnego punktu widzenia ludzi, którzy czerpali z niej zyski, funkcjonowali w jej cieniu, ale nie dostrzegali tego, czym, co, co, co tworzyli, co współtworzyli tak naprawdę, gdzie byli w tej strukturze, w tej strukturze zła. I właśnie na tym polega siła tego filmu, jego interesujący wymiar i próba pokazania tej, tego procesu właśnie zapłotu, dosłownie zapłotu, bo tak wyglądało. Więc rodzina, która czerpała zyski, która czerpała z tego korzyści, żyła w cieniu krematoriów, dymu, całego, całego, całego procesu zagłady i, i, i była jednocześnie ślepa. I tak właśnie wygląda banalność zła, która jest pokazana w tym filmie, co, co jest, co jest siłą tego filmu. Filmu niewątpliwie godnego uwagi, gdyż pokazuje właśnie, pokazuje to doświadczenie. Warto pójść i yy, warto zobaczyć. Dziękuję.